Galactik Football Center kropka P L. Najlepszy portal o Galactik Football w galaktyce.
Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, piętnaście lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactik Football. piętnaście lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
Odcinek dziewiąty. Mecz rewanżowy.
A? A?
Tak?
Przeszkadzam ci?
Nie, jasne, że nie. Ja pracowałem.
Przyszedłem ci podziękować za wszystko, co robisz. Dziś wreszcie odbędzie się ważny mecz na Akilianie. Będziemy gospodarzami. Doczekaliśmy tego dnia.
Tak, to fantastyczne.
Jeśli osiągniemy nasz cel, to tylko dzięki tobie.
To ja dziękuję, że mnie odnalazłeś i zaprosiłeś do przygody z piłką nożną. Arch, ja... Ja... Zresztą to nieważne.
Na pewno wszystko dobrze? Ostatnio kiepsko wyglądasz. Jeśli masz jakiś problem, mów śmiało.
Nie, nie, wszystko w porządku. Jestem tylko trochę zmęczony i zestresowany ostatnimi meczami. I jeszcze ta sprawa z Rocketem, to wszystko.
Wiem, że rozumiesz, o co mi chodzi, May. Chcę ci powiedzieć o silnym, głębokim uczuciu. To tak jak... Tak jak... Jak... Dobra, dobra. Słyszę!
Gotowy? Musimy jeszcze wpaść.
Może niech cała drużyna tu przylezie mi o tym przypomnieć, co?
Chyba jesteś spięty.
Zdecydowałem się. Po meczu porozmawiam z May w cztery oczy i powiem jej, co czuję.
Znowu?
Nie, tym razem będzie inaczej. Miałeś rację, naprawdę ją kocham. Zawsze uważałem, że jest ładna i miła, ale teraz to coś więcej. Cały czas o niej myślę.
Ech, zobaczysz, May cię spławi. Jak zawsze, gdy chcesz z nią pogadać. To cię tylko zdołuje.
Dołuje mnie to, że jeszcze nie powiedziałem, jak bardzo ją kocham.
Posłuchaj, tracisz tylko czas. Ta dziewczyna jest zbyt ambitna i próżna. Zasługujesz na kogoś lepszego.
Nie lubisz jej, ale ona naprawdę jest świetna i wiem, że mnie wysłucha. Dobra, chyba powinniśmy się zbierać.
Musisz się z nim zobaczyć. Słyszysz, co mówię, Rocket? Twój ojciec bardzo martwi się o ciebie.
Nie, to nieprawda. Nic go nie obchodzę.
To ja byłem za ciebie odpowiedzialny. Więc jeżeli nawet nie czujesz potrzeby spotkania z nim, musisz zrobić to dla mnie.
Kwatera główna Stowarzyszenia Fluxa.
Mistrzu, mamy łączność z Dane Simbaj.
Połącz nas.
Moje uszanowanie, mistrzu. Zauważyłam zmiany w zachowaniu Klępa. Mam wrażenie, że ukrywa coś przed Archem. Jeszcze nie odkryłam, co to jest.
Nie możemy już dłużej czekać, Simbaj. Musimy natychmiast poznać jego prawdziwą tożsamość. Prześlij do analizy wydruk D N A.
Tak, mistrzu.
Dziś na wielkim stadionie Akilian odbędzie się rewanżowe spotkanie pomiędzy drużyną Snow Kids a Rykersami. Kibice typują wyniki. Rykersi są faworytami. Z drugiej jednak strony Snow Kids muszą wygrać ten mecz, aby zająć drugie miejsce w grupie i przejść do następnej rundy.
Ha! Łatwo powiedzieć.
Ciekawe, czy w ogóle wyjdą na boisko. Te wrzeszczące potwory mają nad nimi kolosalną przewagę.
Miło wiedzieć, że tak w nas wierzycie.
Skąd się tu wzięliście? Powinniście trenować.
A wy co? Jeszcze nie gotowi?
Gotowi? Do czego?
No, do oglądania meczu.
Przecież będziemy oglądać. Po to tu jesteśmy.
Chcemy, żebyście przyszli na stadion.
Co? Nikt nie chce wracać na stadion po tym, co się wydarzyło tam piętnaście lat temu. Eksplozja miała miejsce w trakcie meczu. Stadion był pełen, rozumiecie?
Ale to już było. Dzisiaj gramy o naszą przyszłość. To będzie trudny mecz. Byłoby nam raźniej, gdybyście oglądali nas z trybun.
Zobaczycie, że na żywo jesteśmy lepsi niż w telewizji.
May? Zaczekajcie, zaraz wrócę.
Nie martw się, zaczekamy.
Tak, mamo?
Dziś też grasz w obronie?
Tak jak zwykle.
Musisz zrobić wszystko, żeby zagrać w ataku. To jedyna droga do sławy.
Wiem, mamo, ale tak zdecydował trener. Przecież nie zrzucę ze schodów Djoka i Microice'a.
Kochanie, jest wiele bardziej subtelnych metod osiągnięcia celu. Jesteś piękną dziewczyną. Uroda to potężna broń, wiesz? Zwłaszcza przeciw chłopcom.
Cześć!
Rocket, wróciłeś?
Jak widzisz, jestem cały i zdrowy.
Czemu uciekłeś? Co się stało?
Nie mogłem odnaleźć się w drużynie. Było mi naprawdę ciężko. Ale nie martw się, teraz jest już dobrze.
Nie martwię się, rób co chcesz.
Przed nami bardzo ważne spotkanie. Może przyjdziesz na stadion?
Mam dużo pracy.
Wiem. Może uda się następnym razem.
Rocket, tylko nie zawal sprawy.
Co?
Mówię o meczu.
Zaufaj mi, będzie dobrze.
Jesteśmy Arch.
Po wielkiej eksplozji opuściłem tę planetę, aby nadal grać w piłkę. Ale zawsze wiedziałem, że kiedyś tutaj wrócę. Jestem Akilianinem i mimo, że nic nigdy nie wygrałem z moją pierwszą drużyną, nie tracę nadziei na odniesienie tu sukcesu. Dzięki przyjaźni Klempa udało mi się zebrać was i stworzyć drużynę. Myślę, że jesteście w stanie dokonać wielkich rzeczy. Udowodnijcie dziś, że mam rację i wygrajcie ten mecz. Mimo że trybuny są puste, pamiętajcie, że gracie przede wszystkim dla...
Może nie będą takie puste, trenerze.
To teraz już nie macie żadnej wymówki. Do szatni!
Już za chwilę rewanżowe spotkanie pomiędzy Snow Kidsami a Rykersami. Trybuny stadionu powoli się zapełniają. Czyżby klątwa przestała działać?
Nie dałeś im wskazówek tuż przed meczem?
Nie, wiedzą, co mają robić. Jestem pewien, że Rocket ich porządnie przyciśnie. Zrobi wszystko, aby odzyskać szacunek w ich oczach. O ile mu na to pozwolą.
Są w świetnej formie fizycznej. Na szczęście.
Oby ich psychika była równie mocna.
Co to? Liczba przeprowadzonych na tobie transplantacji mózgu?
Przestań, Micro Ice!
Widziałeś to? Jeszcze jeden.
Dobry trening popłaca. Wiedziałem, że oddech nie zamarł.
Tak! Tak! Dobrze!
Czuję, że dziś strzelą bramkę. Grajcie tak dalej. Nic się nie stało.
My także możemy strzelić, jasne?
Dalej!
O rety, nigdy jej nie pokonamy.
Grają dobrze. Nie mogli zrobić więcej. Brawo! Dziękuję wam.
A?
Naprawdę dobrze się spisaliście. Robicie duże postępy. Powiem wam tylko jedno. Grajcie tak dalej. Grajcie tak, jakby nie liczył się wynik. Rozumiecie?
Tak właśnie zagramy, trenerze!
Tak! Witam ponownie. Przed nami druga połowa meczu. Przekonamy się, czy Snow Kidsom uda się wreszcie pokonać niezawodną jak do tej pory defensywę Rykersów.
Mogła mu zrobić krzywdę.
Teraz twoja kolej. Strzelaj, ja policzę swoje zęby.
Rocket, celuj w okienko z prawej strony. To słaby punkt, Kernory.
W życiu nie zrobiłbym tego lepiej.
Tego właśnie się obawiałem. Są bardzo zmęczeni.
To prawda. Długo nie wytrzymają już tego tempa.
Muszą wytrzymać. Muszą wygrać.
Wstawaj! Trzeba strzelić jeszcze jedną bramkę!
Arch, Aito! Wierzyłem w nich. Jak nigdy zasługują na zwycięstwo. Udało się! Wygrali! Naprawdę.
O!
Drużyna Snow Kids odniosła bezprecedensowy sukces.
Ciągle czekamy na wyniki pozostałych spotkań fazy grupowej. Tyle na razie ze stadionu, oddaję głos do studia.
Udało się! Jesteśmy najlepsi! To była wspaniała akcja, D'Jok. Podziwiam cię.
O, dzięki, May. Wszyscy świetnie graliśmy, a zwłaszcza nasz kapitan.
Dla mnie ty byłeś najlepszy. Masz talent, D'Jok. Wielki talent.
Właśnie otrzymałem końcowe wyniki. Piraci przegrali z Shadowsami pięć do jednego. W tej chwili zajmujemy drugie miejsce ex aequo z Rykersami. Na razie nie pokonamy Shadowsów, więc musimy walczyć o drugie miejsce w grupie. To wystarczy, aby wejść do finałowej szesnastki, dlatego koniecznie musimy wygrać z Piratsami w następnym meczu.
May, chcę ci powiedzieć o bardzo silnym uczuciu. No. Mogę wejść? Chcę z tobą porozmawiać i...
Chodź, właśnie rozmawiam z D'Jokiem.
A?
Cześć, Micro Ice.
E, przyjdę innym razem.
Nie, nie, to ja przyjdę później.
E, Zaczekaj, zostań jeszcze. Powiedz, D'Jok, kiedy dokładnie postanowiłeś grać w piłkę?
A?
Więc, jak już mówiłem, e, odkąd pamiętam, zawsze tak było.
Dobra, wychodzę.
I kiedy miałem... Micro Ice! Micro Ice, przepraszam. Nie wiedziałem, że chcesz przyjść.
A ja nie wiedziałem, że lubisz May. Przecież ona jest zbyt ambitna i próżna.
E, poprosiła, żebym wpadł do niej.
Łatwo ci było mówić złe rzeczy o May, kiedy cię olewała. Powtórzysz to, co mówiłeś o niej dziś rano?
O.
Widzisz? Nie powtórzysz. Idź, czeka na ciebie.
O, a jednak!
Spójrz, ta krzywa jest dowodem na istnienie Metafluxa.
Patrz, udało się nam!
Nie wiem czemu, ale boję się, że nasz sukces będzie powodem wielu kłopotów.
A.
Wzywałeś mnie, Sony?
Tak. Zmień kurs na archipelag Silo.
Co? Przecież za kilka godzin mieliśmy przejąć konwój Technoida.
Nieważne. Muszę zobaczyć mecz piratów, który tam się odbędzie. To rozkaz.